Dzień dobry, moi misie kolorowe, witam was w kolejnym odcinku z Trackmaniu. Dziś jest wtoreczek, więc jest huntereczek i lecimy z tematem. Tak, postanowiłem, że żadnych udziwnień nie będzie, bo jest tutaj temat nawracający dosyć często, czyli dziesięciolecie kanału Huntera, zbliżające się moje...
O mój Boże, wszystkie komentary o tym mówią normalnie gwiazda w końcu przez jeden dzień.
Tak, no w końcu, no, no, no. Dziesięciolecie moje zbliżające się już wielkimi kroczkami za miesięcy niecałe trzy, więc postanowiłem bez żadnych udziwnień, tylko jak za starych dobrych czasów, czyli tak jak się witam już od jakichś trzech miesięcy. <laughs> Nie no, nawet trochę dłużej. Dzień dobry, Hunterku.
Dzień dobry, witam.
E, powiedz mi proszę, bo y, wspominałeś u siebie na odcineczku, y, że masz coś, o czym chciałbyś podyskutować, co cię uszczęśliwiło w tym tygodniu.
Tak, co mnie uszczęśliwiło, to jest właśnie to, o czym wspomniałeś, czyli to, że zrobiłem film na dziesięciolecie, w którym podsumowałem, powiedzmy, że z grubsza swoją działalność, bo jednak dziesięć lat robienia filmów to jest taki szmat czasu, to jest tyle tysięcy odcinków i, i live'ów, że człowiek nie jest w stanie tego spamiętać.
O,
No i jestem bardzo szczęśliwy z tego powodu, że właśnie nagrałem ten film i jeszcze nie widzę wszystkich komentarzy, które się pojawiają, bo możliwe, że pojawi się ich jeszcze więcej w momencie, bo my nagramy, nagrywamy to w sumie trzy, trzy, bo o dziewiątej to opublikowałem.
dwie godziny po publikacji trochę. Aha. Dobra.
Yy, trzy godziny po, po publikacji właśnie tego yy, nagrywamy i pewnie jeszcze nawet nie, nie, nie zdaję sobie sprawy, jak, jak pewnie dużo komentarzy będzie pod tym, bo widzę, że już teraz mi się odświeżyła ta strona z komentarzami i już widzę, że tam się odzywają różne osoby. Chociażby Abra, który przyczynił się do mojego rekordu, jeżeli chodzi o live, bo zrobił mi wtedy rajdzika i dziewięć tysięcy dwieście pięćdziesiąt miałem w szczytowym momencie na live.
Mhm. O kurde.
To był, to był dwa tysiące siedemnasty rok. To jeżeli chodzi, no nie było, nie było większego streamera w tym, w tym dniu ode mnie. Nikogo po prostu.
O proszę, o proszę. No to jest się czym pofleksować, no.
Dlatego właśnie potem, potem sobie zobaczysz, bo ty jeszcze nie oglądałeś, to zrozumiesz yy, znaczenie tego filmu, dlaczego on się nazywa Byłem Najlepszy, bo, bo ilość rzeczy, w których byłem najlepszy na polskim YouTubie jest, jest sporo tego, jest po prostu sporo i ludzie nawet nie zdają sobie sprawy, bo oni patrzą tylko teraz, wiesz, na te wyniki, które, które teraz są, a nie widzą, ile dokonałem, ile zrobiłem i jak dużo mnie to pracy kosztowało, jakie, jakie procesy myślowe musiały przez, przez moją głowę przejść, żeby to wszystko, żeby to wszystko wyglądało tak, jak to wyglądało w ostatecznym rozrachunku, nie?
Mhm. To już wiem, jak się będzie nazywał mój odcinek w takim razie na dziesięciolecie.
Byłem drugi w kulach, kurwa, jak Mariusz Pudzianowski.
Nie, jest, jestem najlepszy, bo ja ciągle jestem najlepszy i mam w dupoko w głębie kto co o tym sądzi.
<laughs>
<laughs> Także nawet ten odcinek będzie się nazywał Jestem najlepszy. Kuźwa, a co? Dlaczego nie? Ja dla siebie jestem najlepszy.
No i jest lastem, jest lastem i jest na ostatnim miejscu, no i... A middle pierwszy, nie żeby coś, ale...
Kurwa, Właśnie żeś to powiedział i...
Dominacja genetyczna.
<laughs> A zupełnie poważnie to, tak jak już <clears throat> wspominałem na odcinku dla wsporników Huntera, mm, mój film na dziesięć lat na pewno nie będzie tak obszerny i nie będzie to jakieś y, sentymentalne, y, tak jak tutaj w tym przypadku, podsumowanie, tylko raczej na wesoło, bo no ja, ja po prostu y, po pierwsze nie siedzę już na kanale, który zrobił te dziesięć lat, po drugie y, to dopiero początek.
<laughs>
<laughs> Ja tam świetnie się bawię.
To dopiero początek, a za tydzień tum, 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 tyry, ty, tym, ty, tum, kolejny ban, ty, tym, ty, tyry, ty, tym, ty, tym.
<laughs> Ale to początek mojej działalności na YouTubie, nie mówię na jakim kanale, bo to to akurat wiesz, tam, tam mnie to... Znaczy na YouTubie, może źle powiedziałem, w sieci, bo tego czy wiesz, czy nie pojawi się lepsza platforma, to nigdy nie, nie możemy wiedzieć, tak? Gdzieś tam będę działał to na pewno, w ten czy w inny, w inny sposób. Chyba że dostanę już bana jak Nitro, no to, to nie będę działał na YouTubie.
No to wtedy go na Twitcha.
No dokładnie. Albo gdzie indziej, no Boże, no przecież to nigdy nie wiadomo. Natomiast y, ja jestem y, bardzo szczęśliwy y, na przykład z tego, że ostatnio bardzo dużo komentarzy mam y, pod tytułem y, nie oglądałem cię milion lat i tak dalej, i tak dalej. To ze względu na to jestem szczęśliwy, bo to, to wpinają takie komentarze, żeby była jasność, ale z drugiej strony masz świadomość, że o, pojawiłem się komuś w końcu, nie temu, nie Flynnowi i, no, i na przykład Boklo, wiesz o co chodzi, nie? Czyli standardowej ekipie, którą widzę zawsze w komentarzach, no.
No, no.
Pozdrawiam swoją drogą wszystkich, których widzę y, regularnie w komentarzach, bo bardzo lubię y, te osoby i... O, a Middle Hunter nie dojechał w ogóle. No to jest tak, to jest selekcja naturalna, no.
No bo ja daję, wiesz, ja przekazuję pałeczkę, ja już jestem, ja jestem jak ten y, szczur z Wojowniczych Żółwi Ninja, który przekazuje po prostu pałeczkę swoim uczniom, nie?
<laughs>
I to jest właśnie...
No to powinieneś trafić doradców w takim razie na serwerze.
No nie, nie, nie do końca. Nie, nie, nie.
<laughs> Ojej.
A tak swoją drogą właśnie, propos komentarzy, to y, chciałem ci powiedzieć o pewnym zabiegu y, artystycznym, który wykonałem w swoim filmie właśnie na dziesięciolecie.
Mhm.
Y, jestem ciekawy, czy to dobrze zinterpretowałeś, bo na początku tego filmu, jak zauważyłeś, pojawiały się komentarze, a później pojawiało się, y, pojawiły się nawet trzy głosy czytające te komentarze.
Mhm. No tak.
Wiesz, jaki to był zabieg? Wiesz, wiesz, jaki to miało, wiesz, jaki to miał cel tego?
No, że jest tego mnóstwo, że jest tak dużo, że po prostu, że przekrzykują się nawzajem te komentarze. No tak ja to odebrałem.
Nawet nie tyle, co przekrzykują się nawzajem, tylko po prostu to była... Mi się wydaje, że... Próbuję to dobrze ubrać słowa. Yy, To było pokazanie widowni, jak ja słyszę te komentarze. Że to są po prostu głosy, które sły-, wiem, że to brzmi bardzo dziwnie i może być bardzo niezrozumiałe dla dużej części z was, ale to jest, to jest taka mo-, to jest takie moje odbieranie tych komentarzy, że ja po prostu słyszę wręcz powtarzające się non-stop te same głosy, które no cały czas drą się w mojej bani i wiesz, i ciężko też myśleć o czym innym na YouTubie, jak, jak to się słyszy najgłośniej, nie?
Mhm. To znaczy, ja czytając takie komentarze, słyszę te głosy też, ale troszeczkę bardziej piskliwym głosem.
Bo to się najczęściej powtarza.
<laughs>
No ty, ty bardziej piskliwym głosem, no.
W sensie, że no bo ktoś, kto tak komentuje, to tak... No, nieważne. E, na przykład ostatnio, bo założyliśmy TikToka Brodatych. Co prawda ja obsługuję go tylko na tym, na tej płaszczyźnie, że wrzucam filmiki, które ludzie mi prześlą z administracji. Nie, nie tylko. E, <clears throat> ze względu na to, że ja powiedziałem, że mi się nie chce prowadzić takiego TikToka. I jak powiedziałem, tak uczyniłem. Robią to za mnie.
<laughs> Czyli nie prowadzę.
No, tylko tyle, że wrzucam filmiki, tak? A z drugiej strony, gdybym to nie ja wrzucał te filmiki, to obawiam się, że ilość yy, yy, gówna, które byłoby tam wrzucane, za przeproszeniem, przekraczałaby dozwoloną normę, nie? Yy, także ja gdzieś tam weryfikuję te.
<laughs> Szambo by wyjebało, innymi słowy.
No dokładnie, szambo by wyjebało. Dlatego, yy, no i czytając komentarze tam, no oczywiście jest... No TikTok to głównie młodsza część widowni i szambo...
Niekoniecznie, ale okej.
No ale głównie powiedziałem, powiedziałem głównie.
Głównie, no.
Yy, więc szambo, które tam się dzieje w komentarzach, to jest coś niesamowitego. I ja nie tutaj teraz nie będę bronił brodatych w żaden sposób. Nie chodzi o to, czy to jest dobry serwer, czy to nie jest dobry serwer, bo to nie jest tematem rozmowy, ale jeżeli czytam na przykład, że ten serwer umarł yy, i potem czytam tą samą informację w komentarzu yy, na serwerze sprzed sześciu lat, to chyba jednak nie umarł, skoro ciągle żyje. Yy, a bardziej chodzi mi o to, że zastanawiam się, co, co jest w głowie człowieka, który to komentuje, na przykład widzę jego nick już dziesiąty raz i on czeka tylko, aż ja wrzucę cokolwiek o brodatych, żeby powiedzieć, że ten serwer umarł. W sensie, jak, to jakie procesy myślowe zachodzą, rozumiesz, żeby czekać tylko, żeby dojebać, nie? To tak, yy, znaczy podziwiam, podziwiam za wytrwałość, yy, trochę mniej podziwiam za bycie nudnym.
No bo jeżeli, wiesz, jak, jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma.
Albo raczej po prostu się samemu nie za wiele zrobiło w życiu i trzeba sobie jakoś ego połechtać.
No właśnie, jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma.
E, no tak, to prawda.
No.
E, natomiast, dobra, bo do czego dążyłem? Em, najbardziej udzielającym się tam w komentarzach, komentarze pod tytułem ciapaci, albo y, no inne tam, ten serwer umarł, wymień administrator, to takie po prostu, wiesz, takie totalnie komentarze hejtujące, nawet bez... Żeby to jeszcze miało, wiesz, ej, mógł, moglibyście zmienić to, to, to i to, nie? Tylko po prostu, wiesz, takie cisnące. Ja wchodzę na profil tego człowieka, a tam, no na oko trzydziestopięcioletni facet nagrywający filmiki na TikToka, nie? I tak, okej.
Kurwa, zazdroszczę. Wiesz czego zazdroszczę?
Czasu wolnego.
Wolnego czasu. <laughs> Dokładnie, że, że mu się kurwa chce.
<laughs>
No, to znaczy, to ja teraz bez złośliwości mówię, że zazdroszczę. Naprawdę to jest... Yy, no, nie chciałoby mi się, nie? Jeżeli coś faktycznie jest... No nie interesuje mnie to, tak? Bo no jest do dupy. No nie wiem. Nie oglądam stron z rozrodem <clears throat> bydła na przykład, tak? Bo mnie to nie interesuje. No to nie znaczy, że chodzę tam...
Chujowo ruchasz tę krowę. <laughs>
Dokładnie, i nie wchodzę tam codziennie i nie piszę chujowo ruchasz tę krowę. No, no, no przecież, no, no stary, no to, to, jest, to jest absurd, no ale dobrze.
A to jakbyś zareagował na taką ciekawostkę, którą się podzieliłem, bo yy, oczywiście wideo, które skomentowałem, jest kompletnie bez kontekstu.
Dawaj. No proszę bardzo, wszedł właśnie ra, e, Rad Sprint. <laughs>
Yy, obojętny, obojętny mi to. No najwyżej drugi ban poleci.
No. <laughs> No.
Yy, ten. Bo mm, tak jak tutaj już powiedziałem wcześniej, tylko zostałem może trochę zagłuszony, że wideo jest kompletnie bez kontekstu. Yy, oglądałem yy, filmik na TikToku z koncertu Oliwki Brazil. <laughs>
O Jezu, no.
Yy, I skomentowałem, yy, czy wiedzieliście, że w Pokemonach dodali ewolucję Shreka?
Ojej, no. No to, no to trochę hejterskie, no.
Znaczy, to, to tylko ciekawostka, czy wiedzieli ludzie, bo, bo nie dodali. I to właśnie o to chodzi, żeby... No.
No to jest takie właśnie, to jest taki już hejterski tekst, dosyć mocno, nie?
Nie, skądże? To ja przecież ciekawostkę. Czy wiedzieli, czy dodali, czy nie dodali?
<laughs>
Bo nie dodali. A może ktoś wiedział, że dodali, czy nie dodali. No i to właśnie o to chodzi.
O rany. No nie, no właśnie mówię, ja... Może inaczej, co jeszcze y, jestem w stanie zrozumieć, y, czy ciebie w tym przypadku tego tekstu, czy, czy też kanały komentary, które robią sobie, wiesz, hejtujący ten, bo to się sprzedaje, bo to chcą ludzie oglądać i to jest całkiem zabawne dla niektórych i tak dalej, i tak dalej. Natomiast ludzie, którzy...
Ale zaznaczyłem, że to nie, mia- nie miało żadnego kontekstu z, z filmem, no.
No do, dobrze, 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 no. <laughs> Nie zmienia to faktu, że nie rozumiem tych ludzi, którzy... To jest, o, to są dopiero hunterzy, stary.
No, <laughs> kurwa, dawaj.
Bo oni polują po prostu na filmy, żeby się do czegoś dopierdolić, nie?
<laughs>
To jest takie, jest, jest grupka hunterów na, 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 na YouTubie, która e, na godzinnym filmie, który jest merytorycznie przygotowany w stu procentach perfekcyjnie i jest, nie wiem, e, powiedziałem, że w Polsce żyje trzydzieści siedem milionów, a nie kurwa, bo jest trzydzieści osiem milionów, a ty debilu jebany, co?
Ale no, kurwa, no ale co go szkalujesz? Był, policzył, to o chuj ci chodzi. Byłeś przy nim, jak liczył?
O, no, wiesz do czego dążę, prawda?
No właśnie, to i widzisz, i to jest przypierdolka z twojej strony. Ja nie rozumiem, jak można być tak nieszanującym y, ciężką pracę widza, który poszedł i policzył wszystkich ludzi w Polsce, kurwa.
No tak, no zdecydowanie. Hipokryzja. <laughs> No hipokryzja z mojej strony to ogromna.
No, i to w chuj, człowieku.
<laughs> Chuj.
Hiper hipo, ja bym powiedział nawet, że to jest.
No ale tak, no to powiem ci, że masz swoich wyznawców, no, hunterów. No, <laughs> no, <laughs> Hunterów na dob- na...
<laughs> Idę kurwa zarejestrować religię i zaraz będę tacę znowu zbierał. Już kolejna manipulation.
No, no to już widzisz, no masz pomysł, no. Kolejny powód, pomysł na biznes, także no ja wiesz, no tak.
Nie, stary, ja, ja osiągnąłem y, apogeum manipulacji w tym momencie, bo spełniłem manipulację dziesięcioletnią.
Jak?
Nie wiem, nie wiem, jak to będzie na live'ach wyglądało, może też tak być, ale to jest manipulacja trwająca dziesięć lat, że ludzie przychodzą teraz na ten film, którzy faktycznie byli, wiesz, od początku kiedyś tam mnie oglądali i oni nigdy mnie nie wspierali i widziałem jeden komentarz, że gościu mnie powiedział, że no po dziesięciu latach to można wspierać, bo to tak jakby nowy początek.
Mhm.
Czujesz to dziesięć lat manipulacji, żeby chłop kupił wspierającego za pięć złotych.
<laughs> No to jest trochę jak w Głupi i Głupszy dwa, kojarzysz?
Tak, to jest tą samą sceną, to samo chciałem powiedzieć.
<laughs> To pomyśl, to pomyślałeś o tym samym, tak?
Tak.
Ha! Gacia!
No.
<laughs> Kurwa, to jest... Znaczy to jest...
Czyli zjebałeś nasz najlepsze lata naszego życia dla jakiegoś żartu?
Aha!
Zajebiście!
No, <laughs> dokładnie tak. O Jezu, to tak, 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 tak. No. Natomiast nie wiem, czy słyszałeś, że a propos właśnie Głupi i Głupszy, że Jim Carrey ogłosił oficjalnie, że zakończył karierę.
Ja mu się nie dziwię.
Że już nie zagra w żadnym filmie. Że Sonic dwa był ostatnim, który raczył popełnić.
No, ale ja mu się nie dziwię. Poza tym, no i tak patrząc na jego dorobek, yy, to jest top, top of the top actors.
Tak, aż inna sprawa, że mm, sam dałem się zmanipulować czemuś, co w zasadzie hejtuję, hehe, hejtuję a propos hipokryzji, e, czyli e, temu, że e, ludzie czytają tylko nagłówki, to sam byłem święcie przekonany, że dość poważnie Jim Carrey się w pewnym momencie odkleił od rzeczywistości. Tak zwana odklejka, drugie miejsce w młodzieżowym słowie roku.
Mhm, mhm.
Eee, bo no zaczął tam, wiesz, o tych Illuminati i tak dalej, i tak dalej, ale dopiero jak obejrzałem z nim wywiady tak od deski do deski teraz z tych ostatnich lat, to zrozumiałem, że gość w tym, co mówię, ma naprawdę sporo racji. Znaczy oczywiście nie o tych Illuminatach, bo to, to są jaja, on w ogóle tam sobie jaja robi, nie? Co w końcu jest Jim Carrey. Natomiast sposób podejścia do, do, do sprawy, do życia, do tego, co on tam mówi, jest naprawdę niesamowite, nie? Tylko że to... No to media sobie, wiesz, robią, że tak powiem, używkę z, z tego, że, że, że wiesz, dadzą tytule, że Jim Carrey jest niespełna rozumu, bo opowiada takie rzeczy na przykład publicznie, czy coś w tym stylu, nie?
Oczywiście, że tak, no. Znaczy niespełna rozumu z znakiem zapytania, żeby nie było pozwu.
Tak, dokładnie, dokładnie tak, ze, znak, ze znakiem zapytania, żeby nie było pozwu. Natomiast y, gość jest niesamowity. W sensie, no cała jego kariera, bierzmy pod uwagę, że, o Jezu, przepraszam najmocniej, że gość, że wywodzi się gdzieś tam z dosyć poważnej depresji i tak dalej.
Nie bij mikrofonu, nic ci nie zrobił.
On zagłuszał swoją depresję właśnie śmiechem, e, te stand-upy na początku i tak dalej.
Niesamowita historia niesamowitego człowieka, o może tak.
Podesłałbyś mi potem ten linka do tego wywiadu? Ja bym sobie...
Pewnie. Ja mogę ci w ogóle podesłać linka do takiej analizy. Koleś na YouTubie polskim zrobił e, bardzo długi film o Jimie Carreyu właśnie to ma...
Bardzo bym chciał, jeden z moich ulubieńszych aktorów.
Mm. To jeżeli, a widziałeś z nim film... Ojej, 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 tylko teraz nie chcę, y, że tak powiem, spieprzyć. Y, ale gra tam nie, nie wymawia ani jednego zdania i to wszystko jest w postapo o świecie takim. O, jak to się nazywało? Y, Bad Batch.
Nie, nie oglądałem.
To koniecznie.
Albo? Czekaj.
Jason Momoa, Keanu Reeves, Jim Carrey właśnie.
Jak się pisze ten Bad Batch?
No Bad Batch.
Bad...
Bad Batch. Świetny film. Polecam każdemu, kto nie widział. Yy, znaczy, okej, nie każdemu. Yy, ludzie o mocnych nerwach, którzy, no... Jest, są sceny obrzydliwe w tym filmie, o może tak. I to bardzo obrzydliwe. I no na pewno nie jest to dla dzieci film. To, to, to nie ma o czym tutaj rozmawiać. Natomiast kawał fajnego filmu, no i bez jednego słowa Jim Carrey zagrał jedną z najlepszych ról w swoim życiu. On się w ogóle tam nie odzywa. To znalazłeś?
Nie, nie mogę tego znaleźć.
Czekaj, to może ja coś, ja coś mylę. Kurde, nie mam przy sobie telefonu, zostawiłem w sypialni. Yy,
Nie, bo Bad, Bad Batch jak wpisuję, to jest Gwiezdne Wo- Wojny Parszywa, coś tam.
a, a to weź przejrzyj, bo i tak nie jedziesz, to weź przejrzyj yy, Keanu Reevesa film.
Jadę.
<laughs> Spoko. No ja nie mam w tym momencie przy sobie telefonu i nie mam jak y, zmniejszyć ekranu. Yy, to mo mogłem coś pomylić. Bad Watch? Kurde, nie, no Bad Batch to było, a może coś,
Dobra, mniejsza o większość, no.
coś mniej, mniej więcej w, w tym temacie, yy, bo to, jest, to nie jest najnowszy film, to jest dwa tysiące piętnasty, tak bym obstawiał. dwa tysiące szesnasty, coś koło tego. Mm, I pewnie napiszecie w komentarzach. I to zobaczcie po prostu, no nie wiem, filmy Keanu Reevesa, Jasona Momoy czy, czy, czy Jima Carreya ostatnie, to, to na pewno tam znajdziecie. Natomiast film jest...
Ja muszę sobie nadrobić kilka. Ten film dwadzieścia jeden chyba z nim jest też. Czy dwadzieścia trzy?
O, dwadzieścia trzy, dwadzieścia trzy, Jezu, rewelacyjny film, o kurde, tylko że powiem ci tak, to dopiero jest śmieszny numer, że e, to jest film o psychozie, o facecie, który ma e, pierdzielca na punkcie li, e, liczby dwadzieścia trzy.
dwadzieścia trzy. Tak, tak, tak.
Przez bardzo długi czas sam we wszystkim widziałem dwadzieścia trzy po obejrzeniu tego filmu. Mówię poważnie, nie? Że też mi weszła taka, no oczywiście już nie psychoza, tak jak w jego przypadku, natomiast weszło mi takie, o kurde, faktycznie. Łącznie z tym, że wtedy mieszkałem w mieszkaniu numer sześćset dwadzieścia trzy.
<laughs>
I powiem ci więcej, bo tam jest wszystko, on to, to jest tak wytłumaczone, że tam jest wszystko, wiesz, że sześć to jest dwa razy trzy, więc kolejne dwadzieścia trzy, wiesz o co chodzi i tak...
We wszystkim jesteś w stanie znaleźć liczbę dwadzieścia trzy, a może tak.
No oczywiście, tak samo jak Polacy są w stanie na przykład, że dwadzieścia jeden równa się trzy razy siedem, nie? W nawiązaniu do jednego z największych polskich memów.
Tak, tak, kojarzę.
No, to też, to też właśnie, no.
O, ale ładnie to przeskoczyłem trochę.
Bo tam trzeba przeskoczyć y, obok tych y, akcele- wyłączy, wyłączania tego gazu.
Tak, bokiem. Fazy bezsilnikowej, no.
Fazy bezsilnikowej, o to, to.
Kurde, no bądźmy profesjonalistami. Gramy w Trackmanie od dwa tysiące szesnastego roku.
Dobra, kurwa, to co powoduje, że się nie jedzie.
No, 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 kurwa to, że się kółka nie kręcą, no.
No, to, że się kółka nie kręcą.
<laughs> Że się łańcuch skończył. Aj, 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 nie wyrobiłem. No nic.
To te auta są na łańcuch?
Y...
O kurde.
<laughs> Co, ty nie wiedziałeś?
Muszę wymienić.
To wiesz, jakie są pojemności?
<laughs> Jakiej?
czterysta.
I rowerzysta.
czterysta cycy. Nie no, śmieję się, bo to... Y...
Jejku, ile? To jest dwieście...
No czterysta cycy.
dwieście samic ludzkich.
<laughs> czterysta cycy, dobra.
<laughs>
<laughs> Boże, jaki gimboomerski żarcik w ogóle. Nie, no coś niesamowitego. E, tak, także coś, no weszliśmy na YouTube'a będąc gimboomerami już ze startu e, i tak samo po dziesięciu latach jest, także ja jestem w to najlepszy. E, dziękuję wam serdecznie za obejrzenie tego materiału, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o to, że jestem najlepszy i do następnego odcinka, trzymajcie się, cześć.
Yo.